Dragon Age Origins w 2025 roku. Czy warte twojego czasu? Szczerze, na pewno warto, bo to był mega dobry RPG. Wiadomo, te najnowsze wersje Veilguard, który wyszedł, no był totalnym po prostu klopem, był okropny, nie dało się w to grać. I tak samo chyba ta trójka, bo chyba trójka, która wyszła, też nie była dosyć ciekawa, ale faktycznie Origins miał w sobie nawet takie mechaniki, może nie jakieś niesamowicie wybitne, ale które dawały temu światu taką prawdziwość, nie? Jak na RPG. To, że mogłeś sobie pójść jedną z kilku wersji drogi, żeby tą fabułę sprogresować, dowiadywać się nowych rzeczy i tak dalej. To, że ostatnio spróbowałem jeszcze raz zagrać i zbyt +1 Jacob, zgadzam się, to jest w chuj drewno i mam to na kompie zainstalowane, bo chciałem ostatnio sobie zagrać na live w to i chyba w dwójkę sobie zagram, nie? Bo w dwójkę na przykład nigdy nie grałem. Ale tak, to jest drewniane, ale jeżeli chodzi o to, że ty zaczynasz grę i w zależności od tego, jaką zaczniesz rasą i jakim dopiskiem do twojej rasy, no to ty lądujesz w różnych miejscach, czyli ten twój prolog, który trwa chyba z godzinę, za każdym razem jest inny. I to jest zajebiste. W ogóle teraz tego w ogóle w grach się nie spotyka, a moim zdaniem to jest mechanika, która jest mega fajna i powinna być dosłownie wszędzie, jeżeli masz taki wybór tworzenia własnej postaci, nie? Że jesteś na przykład elfem z lasu, no to zaczynasz w lesie, jesteś elfem miastowym, to zaczynasz w mieście, jesteś krasnoludem, zaczynasz w kopalni, kurwa, napierdalasz rudę dla Gomeza, nie? I to jest piękne wtedy. To, że ta gra jest drewniana i już trochę przedwieczna, to swoją drogą, ale jeżeli chodzi o samą tą historię, jaką ona przedstawia i to, jak ona się rozwija, no to naprawdę to jest mega ciekawe. Last Boss mega akurat mi przypadł do gustu. Rzadko, rzadko lubię last bossy w grach, ale tu był faktycznie ciekawy. Może był lekkim gimmick fightem, no ale poza tym, no to naprawdę był fajny. Dobra, zobaczmy ten materiał, bo jestem mega ciekawy.
Age Origins, zwany początkiem. Samo wymówienie tego tytułu powoduje pojawienie się sentymentalnych ciarek na ciele.
No.
Ale czy jakość gry w 2025 roku obroni się, gdy zdejmiemy klosz sentymentu i nostalgii? Celem tego
Ja nie pamiętam nic z Last Bossa z tej gry. To jest taki jakiś ala wielki smok pojebany, co jest na szczycie wieży, nie? I fajnie się w sumie z nim walczy, bo on jakiś tam samony wzywa, tutaj sobie z nim walczysz, tu coś tam. No jest po prostu dynamiczna ta walka, jak na CRPG, nie? Chyba CRPG, to jest CRPG.
materiału jest odpowiedzenie na to właśnie pytanie. Wiele osób w kontekście pierwszej gry z uniwersum Dragon Age mówi o statusie legendy, o magii BioWare lub o ulubionym RPG wszechczasów. Sam znakomicie wspominając ten tytuł, postanowiłem skonfrontować jedną z moich ulubionych gier z rzeczywistością. Dlatego od ponad 2 tygodni ogrywam Dragon Age Początek,
Znaczy dobra, okej, gdybyśmy mieli się ten faktycznie Zamknąć za tą nostalgią i w ogóle ją wyeliminować, to faktycznie ta gra jest przestarzała, no ale kurde, ona, jak tworzysz sobie własny team comp w tej grze, nie? Spotykasz ludzi, na przykład tego ziomka tutaj, co mamy, no to każdy ma tam swoje jakieś fajne backstory. Ta jedna z głównych bohaterek, nie? Która z nami od samego początku jest, tak samo, jest to jakby wiedźmą, tu jej tam matkę zabili i tak dalej, no to wszystko ma naprawdę dobry vibe na dobrze napisaną historię. To, że ta magia, która w ogóle jest zamknięta, magowie, którzy są w ogóle zamknięci w tej wieży, musimy całą tą wieżę przejść i w ogóle.
Kompletna edycja bez różowych okularów. I na taką szczerą, nieskorumpowaną przez sentyment opinię Was gorąco zapraszam. Zacznijmy od elementu, który jest moim zdaniem najważniejszy. Elementu, który separuje omawianą dzisiaj grę od wielu produkcji nowoczesnych. Jest to opowiadanie historii w sposób, w który autor chciał ją opowiedzieć. I ja wiem, że na pierwszy rzut ucha może to brzmieć dziwnie, ale już spieszę z wyjaśnieniem. Historia, lore, dialogi czy fabuła są nam opowiedziane w tak zwany stary, dobry sposób, czyli bez patrzenia na to, czy ktoś poczuje się urażony, bez omijania
No, jeden. No patrz, jak ona jest piękna, nie? Ugh.
ryzyka, że za ten żart lub temat zostaną skancelowani, bez wrażenia, że człowiek HR czyta i analizuje każdą linijkę dialogu. Jeżeli gra chce opowiedzieć żart, który bazuje na różnicy ras, robi to. Jeżeli gra chce, aby
A mamy Veilguarda, gdzie napierdalasz pompki, kurwa! <laughs> Śmieszne w chuj! Ugh, przepraszam, musiałem.
Sten, reprezentant rasy Qunari, kwestionował rolę kobiety w kontrowersyjny sposób, robi to. To gra, która najzwyczajniej nie boi się być niewygodna, nie próbuje przypodobać się każdemu. Zamiast tego przedstawia świat surowy, brutalny, ale przez to bardziej autentyczny. I właśnie dlatego każda rozmowa, prawie każda, każda decyzja fabularna potrafi uderzyć mocniej niż niejeden film.
Masz brudny świat, kurwa. Napierdalają na ciebie jakieś pomioty piekła, nie? No i wiadomo, że każdy no jest w dupie, myśli tylko o sobie. Czym w Gothicu przychodzi, grasz w Gothica, przychodzisz do jakiegoś zioma, on mówi spierdalaj, stary, mam w dupie twoje imię, jakby ja myślę o sobie, nie? Nie masz nic do zaoferowania, jesteś tutaj pierwszy dzień i tak dalej. Tu masz dosłownie to samo. Jest brudny świat, tu masz na przykład koczary, nie? Przed zamkiem tym głównym. No to wiadomo, że tutaj ludzie są chorzy, są w klatkach pozamykani i coś tam, coś tam. No świat jest złożony w taki sposób, w którym ej, jesteś orkiem, no to wiadomo, że orków nie lubimy, bo kiedyś tam najechali elfy z krasnoludami, no potem jakoś tam się nie lubią i tak dalej. No są te właśnie podziały rasowe, które no muszą się zdarzyć, jeżeli świat jest tak skonstruowany z takimi rzeczami. To nie jest pierdolona bajka, gdzie każdy każdego kocha, tylko prawdziwy świat dosłownie.
Ujmując to jednym zdaniem, gdyby Dragon Age Origins swoją premierę miał dzisiaj, zostaliby skancelowani przez niebieskowłose, niebinarne osoby.
Tak.
a IGN i inne w cudzysłowie recenzenckie ścieki dawaliby grze ocenę 2 na 10. Tym bardziej śmieszy mnie, ale też osobiście ubolewam nad tym, czym stał się dzisiejszy Dragon Age w postaci oczywiście Veilguarda, bo łatwo można odnieść wrażenie, że jest to lustrzane odbicie wartości, które przekazywała pierwsza odsłona serii. Z jednej strony Origins, który nie ma strachu przed tematami kontrowersyjnymi, pokazując jedną z najbardziej dojrzałych historii, bez szczypania się za język, no a z drugiej strony mamy cukierkowość i radykalna polityka wplątana w główny wątek fabularny. Ale to nie jest materiał o tym, że Dragon Age już nie żyje, a obecny BioWare, który nie istnieje, nie posiada wystarczająco zwojów wskrzeszania, aby choćby podjąć próbę wyjścia na prostą. Na to jest za późno. A ja wspominam o tym, ponieważ posiadanie tej wiedzy buduje pewną perspektywę oraz wpływa na ogrywanie Origins, wiedząc, że pomimo trzech następnych części, to tak naprawdę wybitność serii zaczyna się i kończy właśnie na Dragon Age Origins. A propos wybitności, tytułowy początek, który jest różny w zależności od rasy i klasy naszego protagonisty oraz jego połączenie z głównym wątkiem fabularnym, jakim jest
Genialne. To, że to faktycznie wpływa na całą fabułę, a nie tylko to, że zaczynasz jakby w tym samym miejscu. Że to, że postaci do ciebie się inaczej zwracają, jeżeli jesteś na przykład danej rasy, nie? To coś, co mieliśmy właśnie w tych starych RPG-ach, nie? Arcanum, które zawsze wspominam i uwielbiam tą grę. Dosłownie ma taki sam design świata, nie? Jeżeli jesteś orkiem, to wiadomo, że zaczynasz z mniejszą inteligencją, więc masz bardziej ograniczone dialogi i tak samo ludzie na ciebie patrzą trochę spod byka, są nieufni, nie? Tu mamy dosłownie to samo. To jest po prostu przepiękne. To, że my możemy kogoś urazić i ta osoba faktycznie poczuje się urażona, albo samo to, że nasze decyzje mają swoje konsekwencje. Pies, który jest na samym początku naszej przygody, to jest idealny tego przykład, no bo my możemy albo, skoro on jest chory, zrobić side questa i pochodzić trochę po mapie, na którą się dostajemy potem i znaleźć tam jakieś lekarstwo dla niego, o ile dobrze pamiętam, i go uratować i potem staje się naszym kompanem, albo możemy mieć go w dupie, no bo na chuj nam pies, nie? A okazuje się potem, że ten pies jest mega zajebisty. Więc jeżeli faktycznie nam się uda, no to mamy właśnie zajebistego kompana do naszego teamu, nie? Od samego początku, który jest mega z nami lojalny. I z tego, co chyba pamiętam, w ogóle w pewnym etapie gra daje ci możliwość grania chyba tylko tobą, jedną postacią, albo tylko tobą, ale ten pies i tak do ciebie potem wraca, nie? Ale tu mogę się mylić, bo coś może nie pamiętam takiego, żeby było, ale tak mi się wydaje. I ten pies właśnie do ciebie zawsze wtedy wróci, mimo tego, że no go nie było, a inni na przykład mogą uciec. Ile jakby to samo, co mieliśmy w Divinity Sinsie dwójce, nie? Na sam koniec, kiedy jeżeli źle przeprowadzimy dialog, to jeden z naszych ziomeczków może stanąć przeciwko nam, nie? Typowe, piękne zagrania CRPG-owe, jakie powinny być w RPG-ach. Konsekwentnie zbudowany świat, który żyje i ma swoje wybory, a nie coś, co w ogóle nie pokrywa się z tym, co ty jako gracz robisz w tej grze, nie? Wy wiecie, o co mi chodzi jakby.
stanie się szarym strażnikiem, To prawdopodobnie mój ulubiony prolog, czy też sekwencja otwierająca bramę fabularną. Osobiście zacząłem przygodę jako człowiek-wojownik, co zaserwowało mi historię człowieka szlachcica, która zaskoczyła mnie swoją jakością do tego stopnia, że w międzyczasie prowadzenia tego save'u zacząłem grę od nowa, aby z większym zaciekawieniem oraz benefitem posiadania pewnej wiedzy obserwować i czytać między liniami dialogu celem pogłębienia mojej wiedzy o pochodzeniu mojej postaci. To właśnie ten poziom dopracowania sprawia, że każdy początek w Origins nie jest tylko tłem, a integralną częścią tożsamości postaci. Gra nagradza ciekawość. Im więcej wiesz, tym więcej wyciągasz z subtelnych sugestii albo reakcji NPC-ów i z pozoru drobnych decyzji. To nie jest zwykła ekspozycja. To fundament, który rezonuje przez całą przygodę. W przypadku człowieka szlachcica gra rozpoczyna się pokazując nam, że należymy do bogatego, wysoko postawionego rodu i nasz ojciec ze starszym bratem są zmuszeni udać się na wojnę, a raczej na front. Do już dynamicznej sceny, gdzie bardzo dużo się dzieje i uwaga gracza jest wymagana, aby dobrze zrozumieć prezentowaną opowieść, dochodzi postać, o której odrobinkę więcej już za chwilę. Duncan. Ten elitarny szary strażnik daje do zrozumienia naszemu ojcu, że jest zainteresowany werbunkiem jednego z rycerzy do Szarej Straży. To przykuwa naszą uwagę, ale szybko zostajemy poinformowani przez naszą rodzinę, że Szara Straż to wielka odpowiedzialność, ale też jeszcze większe niebezpieczeństwo. Pod nieobecność naszej rodziny na posiadłości to nasz protagonista dostaje zadanie pilnowania porządku. Niestety, okazuje się, że nieobecność wojsk oraz dowódcy to znakomity moment na serdeczny nóż w plecy, który wbija nam dotąd lojalny Howe, atakując i podbijając nasz zamek. Uciekając w towarzystwie matki natrafiamy na na przykład zamordowaną żonę i dziecko naszego starszego brata, co pokazuje skalę brutalności tej historii. Na koniec ucieczki znajdujemy ledwo przytomnego ojca, któremu pomagał wcześniej przedstawiony Duncan, który za pomoc stanowczo domaga się zarekrutowania nas do Szarej Straży. I to jest ekstremalnie autentycznym i wiarygodnym sposobem na połączenie personalnej historii z główną historią gry, czyli Plagą i Szarą Strażą. Obiecałem, że wrócę na chwilę do Duncana i czas na dotrzymanie mojego słowa. Duncan jest flagowym przykładem postaci, która wybija się z powiedzenia, w cudzysłowie, aby zżyć się z postacią, muszę z nią spędzić dużo czasu. Dlaczego? Duncan to postać, która pojawia się zaledwie na kilkanaście minut gry, ale pozostawia po sobie ślad większy niż niejeden towarzysz z dziesiątkami godzin dialogów.
No.
Powodem jest to, że uosabia wszystko, czym jest Szara Straż. Poświęcenie,
Jest mega charakterystyczną postacią, która właśnie wzbudza w tobie to uczucie, że ej, warto być szarą strażą, warto być tym strażnikiem. To jest bardzo dobitna rola, nie? I on emanuje tą aurą tej roli, nie? Więc to jest właśnie, daje mu taki respekt, do którego my chcemy dążyć jako nowy szary strażnik. Zajebiste. I nie potrzeba całego godzinnego segmentu, żeby wytłumaczyć jego historię, tylko po prostu dobrze napisać postać.
Honor, ciężar odpowiedzialności. On nie musi opowiadać o sobie wiele. Wystarczy sposób, w jaki patrzy, ton głosu, jego decyzje, których jest stosunkowo wiele jak na jego mały czas ekranowy. W prologu staje się dla gracza nie tylko mentorem, ale też pomostem między osobistą tragedią, czyli tą historią Origins, a wielką wojną z plagą, czyli tak jak wspomniałem, zasadniczą historią gry. A kiedy Duncan umiera, czujemy, że ten świat naprawdę stracił kogoś ważnego. I dlatego zapada on w pamięć, bo był po prostu autentyczny.
I nie bali się go zabić, kurwa. To też jest mega ważne, bo teraz, wiesz, nie zabijemy ci postaci, z którą się bardzo dobrze żyłeś, no bo czego masz czuć się źle z tym? To jakby my nie możemy wytworzyć w tobie uczucia, że ty będziesz czuł się źle grając w grę. Ty masz czuć się mega komfortowo, więc nie zabijemy nikogo najlepiej, nie? No Clair Obscur ostatnio tak mi głowę rozwaliło tym plot twistem z Gustawem. Jak ktoś nie grał, to nie chcę mówić, ale w każdym razie to było genialne. To było coś, czego nie widziałem w grach od lat po prostu i się zakochałem w tym. To jest taka prosta mechanika, decyzja designowa, światowa, że ona zmienia całkowicie odbiór danej produkcji, nie?
Przejdźmy do gameplayu, bo naprawdę jest o czym mówić. Dragon Age Origins to gra, która może ukształtować podejście do RPGów. I pokazała mi coś, co dziś uważam za fundament dobrej rozgrywki. Jeżeli gra oferuje wyższy poziom trudności, to często właśnie tam kryją się jej najlepsze mechaniki. I nie, nie jest to dosłownie tak, że po zaznaczeniu pewnego poziomu trudności dosłownie odblokowują się inne mechaniki. Nie, ta opowieść jest odrobinę głębsza. Origins nie tylko karze cię, kiedy grasz bezmyślnie, ono cię edukuje. Zmusza cię do wyjścia poza podstawowe klikanie umiejętności i zaczęcie korzystania z narzędzi, które wcześniej wydawały się zbędne.
Ale ona pięknie chodzi.
Pamiętam osobiście moment, kiedy fabuła pchała mnie coraz głębiej w kolejne regiony Fereldenu, a ja orientowałem się, że walki przestają być formalnością. To już nie była gra, w której wystarczy kliknąć atakuj i rzucić firebola. Wrogowie zaczynali rozstawiać mnie po kątach. I to nie w jakiejś końcówce, tylko w środku przygody. Wtedy zacząłem zauważać rzeczy, których wcześniej w ogóle nie dotykałem. Na przykład taktyczne programowanie towarzyszy. Ustawienia typu jeżeli zdrowie jest poniżej 25% życia, użyj czaru leczącego, albo jeżeli w otoczeniu są wrogowie, użyj zaklęcia odpychającego. Na papierze to tylko kilka warunków logicznych, ale w praktyce to był absolutny game changer. Z każdą walką budowałem lepszą synergię między postaciami, z czasem zacząłem korzystać z pułapek, z pozycji na polu bitwy, z buffów i debuffów i nagle walka nie była już tylko przeszkodą między dialogami, stała się pełnoprawnym, satysfakcjonującym systemem, który nagradzał za myślenie.
Dlatego właśnie uważam, że Dragon Age Origins to jedna z najlepszych gier, jeżeli chodzi o to, jak łączyć poziom trudności z głębią systemów. Ta gra pokazuje, że wysoki poziom trudności nie musi być sztucznym wydłużeniem czasu gry. Może być czymś, co motywuje cię do zrozumienia świata, mechanik i własnego stylu gry. I ta nauka zostaje z tobą na długo, nawet gdy sięgasz po inne tytuły. Znakomitym porównaniem tej myśli jest mechanika w Wiedźminie III, na przykład warzenia eliksirów czy też olejów na broń. To są mechaniki, po które normalnie nie sięgnąłbyś grając na normalu czy też łatwym poziomie trudności, ponieważ gra byłaby tak prosta, że nigdy nie byłbyś zmuszony sięgać po mechaniki, które gra ci oferuje, bo gra jest na tyle prosta, że po prostu tego nie robisz.
I właśnie to jest zajebiste z tymi miksturami. Tu akurat Wiedźmin dobrze to zrobił, że mamy ten system trucizny, nie? Że ty możesz tego użyć, ale ty za to czymś płacisz, nie? To nie jest tak, że ty dostaniesz jakiegoś buffa, bo dostaniesz buffa i tyle, nie? To by jeżeli wejdzie ta trucizna za dużo, no to wiadomo, że umrzesz, nie? W końcu, bo tracisz HP. Tam nie wiem, czy jakieś jeszcze dodatkowe efekty ma ten nadmiar trucizny, ale to jest konsekwentnie stworzony system i taki system tak samo jest bardzo rzadki aktualnie.
I tutaj jest właśnie bardzo podobnie w Originsie, gdzie gdybyś grał na normalu czy na easy mode, prawdopodobnie nie spędziłbyś nawet 5 minut na tym programowaniu towarzyszy, bo by ci się po prostu nie chciało, ale przede wszystkim nie miałbyś ku temu powodu. Na najwyższym poziomie trudności jednak gra tak bardzo daje ci w kość, że zaczynasz spędzać więcej czasu na przemyślenie swojego podejścia do gameplayu, chcesz zobaczyć, jakie opcje posiadasz, co możesz z tymi opcjami zrobić, kombinujesz, sprawdzasz, bawisz się i gdy dojdziesz do posiadaniu 50 godzin na najtrudniejszym poziomie trudności i zerkniesz sobie, jak oprogramowałeś, powiedzmy, swoich towarzyszy, czujesz dumę i naprawdę wielką satysfakcję, że udało ci się i to wszystko nie przyszło za darmo, przyszło to kosztem twojego przemyślenia, twojego przygotowania się do walki.
A mi się zachciało grać w tego Dragon Age'a.
I właśnie dlatego mówię, takich gier już nie ma. Nie dlatego, że Origins miał lepszą grafikę, więcej lochów czy bardziej rozbudowane questy, ale dlatego, że był bezkompromisowy w swojej fabule, w sposobie prowadzenia historii, w systemach, które nie tłumaczyły wszystkiego od razu, tylko pozwalały ci się sparzyć i nauczyć. Dziś wszystko musi być wygładzone, bezpieczne, dostosowane do każdego. Postacie rzadziej mają
Nie wiem dlaczego, ale jak patrzę na te stare gry i mimo, że dobra, okej, jest ta nostalgia w oczach, no to czego te gry większość była taka dobra kiedyś? I jak rozłożymy właśnie sobie na czynniki pierwsze, jak tutaj autor to zrobił właśnie w przypadku Dragon Age'a Origins, no to te gry po prostu były robione dużo, dużo rzetelniej, lepiej. Te mechaniki, które one miały zaimplementowane, były dużo ciekawsze. Tak samo tu jak sobie robisz cięższy poziom trudności, to ty czujesz ten cięższy poziom trudności, a nie po prostu przeciwników, którzy są gąbkami na pociski. Otwierasz nowe mechaniki i tak dalej. Tu, że ta fabuła jest spójna, to, że nie ma tego, nazwijmy to, world code'u, w którym wszystko musi być kwieciste i piękne, no bo przecież inaczej nie może być opowiedziane. No nie rozumiem tego. W jaką my stronę poszliśmy nawet jako świat, że tak zregresowaliśmy, tak jak się mówi. Zregresowaliśmy. Tak, no nie rozumiem tego, skoro to było takie piękne. No kto by nie chciał zobaczyć takiego Dragon Age Origins, ale na dzisiejszych jakby sprzętach, z dzisiejszą technologią, nie? Przecież to byłoby genialne, kurwa, coś takiego. To, że ten system jest drewniany, jest starszy i tak dalej, ale zobaczenie go w ogóle, ale jako taki remake, tylko że dobrze zrobiony i zachowany z tym duchem starego Dragon Age'a, to byłoby, mi się zdaje, aktualnie jedna z najlepszych gier, jaka mogłaby wyjść. Nie wiem, w jaką stronę my poszliśmy.
Kontrowersyjne opinie częściej wygłaszają neutralne, poprawne poglądy. Gameplay częściej prowadzi cię za rączkę niż zmusza do myślenia, a kiedy już gra próbuje być głęboka, to często robi to sztucznie, zamiast ufać, że gracz sobie poradzi. Dragon Age Origins to gra, która ufała, że masz mózg i cierpliwość, żeby wyciągnąć z niej coś więcej niż tylko kolejne punkty doświadczenia. Dlatego nie.
I powtarzałeś jakieś levele, to, że umarłeś, ciebie to nie wkurzało, a teraz ci najnowsi gracze, ten modern fala jest, o kurwa, zginąłem, ale ta gra jest ciężka i w ogóle, kurwa mać, zgiń, nie wiem, 10 tysięcy razy na maleni, to zrozumiesz może, o co chodzi, że ginięcie to jest etap procesu, kurwa, a nie kara za coś.
Nie wspominam tej gry z nostalgią, wspominam ją z żalem, że nikt nie robi już gier, które szanują gracza w ten sposób.
Ale zajebiste zakończenie. Pięknie podsumowane. Zajebisty film. Będziemy musieli pewnie kiedyś sobie ograć to znowu, bo naprawdę ta gra, no jest warta ogrania i przypomnienia sobie o niej. <clears throat> Nice, nice.